Uwaga, pożar! Taka wieść gruchnęła w zespole szkolno-przedszkolnym numer jeden w Rybniku. Natychmiast z klas ewakuowano około stu sześćdziesięciu uczniów i przedszkolaków. Na szczęście okazało się, że żadnego ognia w placówce nie było, a ewakuacja była tylko ćwiczeniem, jakie muszą przejść wszystkie szkoły w mieście. Jak poradziła sobie zdaniem strażaków szkolna społeczność placówki przy ulicy Gliwickiej? Chyba będzie to doskonale widać na materiale filmowym.
Godzina dziesiąta trzydzieści. Cisza na korytarzu zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w Rybniku przerwała nagle nauczycielka, która zorientowała się, że w szkole wybuchł pożar. Natychmiast ruszyła poinformować o zagrożeniu pozostałych pedagogów. Z klas zaczęli wychodzić uczniowie. Bez paniki, spokojnie, co ciekawe, wężykiem opuszczali wyjściami ewakuacyjnymi placówkę. W tak samo zorganizowany sposób ewakuowały się przedszkolaki. Uczniowie spotkali się na boisku. Tam dopiero wszyscy mogli odetchnąć z ulgą. Ognia nie było.
Na szczęście nie było pożaru, to była próba. Myślę, że dobrze wypadła.
Czy tak rzeczywiście było, to oceniali strażacy z Rybnickiej Państwowej Komendy Straży Pożarnej, którzy przyglądali się pilnie przebiegowi ewakuacji.
Dzieci są świetnie przygotowane do tego typu sytuacji. Opuszczały swoje pomieszczenia, swoje klasy w bardzo uporządkowany sposób. Także mm, widać było, że bardzo fajnie przygotowana szkoła do, do prowadzenia tego typu działań.
Jak się okazuje, zespół szkolno-przedszkolny kilka razy do roku organizuje podobne ewakuacje. Pedagodzy są więc doskonale przygotowani na wypadek zagrożenia, dlatego też i dyrektorka szkoły natychmiast sama wyłapała błędy, jakie powstały podczas tych ćwiczeń.
Pani powinna zawiadomić sekretariat, a zawiadomiła najpierw nauczycieli w klasach.
Placówka jest nie tylko dobrze zabezpieczona przed pożarem, ale i dzieci, jak się można było przekonać, wiedzą doskonale, co robić podczas takich sytuacji.
Są lekcje wychowawcze i na tych lekcjach wychowawczych y, nauczyciele przekazują dzieci te poszczególne informacje.
Podobno ewakuację przeprowadzać muszą wszystkie szkoły oraz placówki publiczne w mieście. Strażacy wiedzą więc już doskonale, jakie błędy najczęściej zdarzają się podczas takich ćwiczeń.
No przede wszystkim jakby wcześniejsze poinformowanie o tych ćwiczeniach, a jakby idea tego, tych ćwiczeń jest taka, by jakby sprawdzić takie rzeczywiste warunki i możliwości ewakuacji. No jeżeli e, nauczyciele, e, dzieci są wcześniej przygotowane do, e, do tych działań, no to jakby troszeczkę to zaciemnia obraz.
Dodajmy, że ewakuacja w szkole przy ulicy Gliwickiej trwała zaledwie pięć minut.